Mikro i małe firmy będą płaciły CIT dopiero w momencie wypłaty zysku przez spółkę, zapowiedział Mateusz Morawiecki już w swoim eksposie. Według premiera ma to długofalowo poprawić płynność finansową firm i sprawić, żeby Polska stała się krajem przyjaźniejszym inwestorom. Jak mówił, poprzez tego typu uproszczenia Polska stanie się krajem przyjaznym inwestorom, a małe firmy poprawią płynność finansową. Planowo taka zmiana miała wejść w życie latem. Teraz minister finansów w radiowej Trójce powiedział, że ze względu na pandemię koronawirusa SARS-CoV-2 wywołującego chorobę COVID-19 rozwiązanie wejdzie w życie później. Podatek CIT w Estonii wynosi 20%. To dużo, ale jego zaletą jest to, że obowiązek jego opłacania następuje w momencie dystrybucji dochodu spółki, czyli wypłaty dywidendy. CIT w Estonii odprowadzany jest nie od wypracowanego przez firmę zysku, ale dopiero w momencie wypłaty zysku z firmy w formie dywidendy. Dopóki zysk zostaje w firmie, podatek nie musi być płacony. Chcemy to jak najszybciej wdrożyć, bo myślę, że jest to bardzo dobry instrument, żeby pomóc małym firmom, żeby inwestowały w siebie, a nie żeby pieniądze wychodziły w dywidendę, skomentował minister Kościński. Co w ogóle myślisz o wprowadzeniu estońskiego CIT-u? To faktycznie dobre dla polskich przedsiębiorców, czy zwykły haczyk, aby chętniej przejmowały nasz rynek zagraniczne koncerny? Pogadajmy w komentarzach, a tymczasem kliknij w ten film, a zobaczysz jeden prosty sposób, jak wyłudzić miliony z VAT.